Buongiorno. Jak po włosku powiedzieć, że bawimy się szampańsko? Zapytać kogoś, dlaczego się śmieje, lub powiedzieć, że trzeba coś uczcić. W tym odcinku poznasz czasowniki i ciekawe zwroty, które wprawią Cię w dobry humor. Przed Tobą 131 odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. O dobrą zabawę i dobry humor, piękny czas. We Włoszech naprawdę nie trudno. Jest tam tyle fantastycznych miejsc, w których dobrze się możemy bawić, że naprawdę mamy aż 20 regionów do wyboru i to tam możemy spędzać te magiczne chwile, które oferuje nam Italia. Może trochę romantyzuję tę Italię, ten kraj, ale naprawdę jedne z najpiękniejszych przygód, jakie mi się w życiu trafiły, jedne z najpiękniejszych przeżyć, jeśli chodzi o samo miejsce, ale też ludzi, miały właśnie miejsce we Włoszech. Może też dlatego moje serce dla tego kraju bije i myślę, że macie podobnie, jeśli słuchacie tego podcastu, uczycie się włoskiego, to ta Italia zajmuje w waszych sercach takie specjalne miejsce. I jasne, że różne rzeczy mogą nam się przytrafić, ale mam wrażenie, że tych dobrych rzeczy przytrafia się we Włoszech znacznie więcej. Stąd dziś ten odcinek, w którym sobie poznamy trochę takich czasowników i ciekawych zwrotów, które mówią o tym, że coś świętujemy, dobrze się bawimy, bo myślę, że we Włoszech <laughs> możemy z nich korzystać, czy chociażby opisując później nasze włoskie przygody. Zaczniemy od czasownika divertirsi, czyli bawić się. To jest czasownik zwrotny, czyli ma w sobie się. Na szczęście to jest ten z czasowników, który jest zwrotny po polsku i zwrotny po włosku, czyli ma i się po polsku i po włosku. Bawić się, divertirsi. To jest tak naprawdę czasownik divertire, do którego dokleiło się si, czyli się. Ja przypomnę, że po włosku się się odmienia. Po polsku powiem ja bawię się, ty bawisz się. I to się zostanie nieodmienione niezależnie od osoby. Po włosku powiem io mi diverto, ja się bawię, tu ti diverti, ty się bawisz. Zobaczcie, że zmieniliśmy na mi, ti i do tego jeszcze dodatkowo się wstawimy po włosku przed. To ważna rzecz, jeśli chodzi o czasowniki zwrotne. I możemy powiedzieć po prostu mi diverto in Italia. Dobrze się bawię we Włoszech. Tak naprawdę ten czasownik divertirsi, bawić się, już zawiera w sobie to znaczenie dobrze się bawić. Wystarczy, że powiem mi diverto in Italia. Będzie oznaczało, że dobrze się bawię we Włoszech. Włosi dodają tam wyrażenie un mondo, czyli świat, w znaczeniu bardzo, dużo.
Jeśli powiem takie zdanie mi diverto un mondo, to to tak jakbym po polsku powiedziała, że bawię się szampańsko, czyli bardzo, bardzo dobrze. Więc mogę powiedzieć mi diverto un mondo, bawię się szampańsko, albo w liczbie mnogiej ci divertiamo un mondo, szampańsko się bawimy. Mogę też kogoś zapytać ti diverti a giocare a calcio? Dobrze się bawisz, grając w piłkę? Wtedy, gdy chcę wstawić tam inne wyrażenie, inny czasownik, potrzebuję przyimka, czyli tego krótkiego słówka a. Ti diverti a fare qualcosa. Dobrze się bawisz, robiąc coś. No, od tego czasownika zaczęliśmy, bo wydaje mi się on bardzo ważny. Kolejny czasownik, również zwrotny i po polsku, i po włosku, to czasownik zakochać się. Innamorarsi. I możemy usłyszeć takie zdanie o wielu włoskich miastach, ale ja wybrałam te najbliższe mojemu sercu, czyli Florencję. I takie zdanie. Di Firenze ti innamori a prima vista. We Florencji zakochasz się od pierwszego wejrzenia. I myślę, że wiele miast tu można włoskich podstawić do tego przykładu. Mogę też powiedzieć takie zdanie. Mi sono innamorata dell'Italia. Zakochałam się we Włoszech. W formie męskiej mi sono innamorato dell'Italia. Zakochałem się we Włoszech. I teraz takie dwa czasowniki, które po polsku są zwrotne, czyli mają się, śmiać się i uśmiechać się, a po włosku zwrotnymi już nie są. Zacznijmy od śmiać się. To po włosku ridere. I mogę kogoś zapytać, perché ridi? Dlaczego się śmiejesz? Albo zdanie w czasie przeszłym, abbiamo riso tanto guardando questo film. Dużo się śmialiśmy, oglądając ten film. I czasownik uśmiechać się też nie ma się po włosku, sorridere. I mogę kogoś zapytać, perché sorridi? È successo qualcosa? Dlaczego się uśmiechasz? Coś się stało? Takim ważnym włoskim czasownikiem jest czasownik świętować. Ja myślę, że Włosi mają w sobie tę chęć do świętowania różnych, przeróżnych okazji i naprawdę tych okazji wynajdują bardzo dużo, tak żeby tych momentów właśnie takiego wspólnego cieszenia się daną chwilą było jak najwięcej. Świętować po włosku to festeggiare. Dobrze czujesz, że kryje się tam słówko festa, czyli święto. Festeggiare, świętować. Możemy powiedzieć dobbiamo festeggiare il tuo successo. Musimy uczcić twój sukces. Albo takie zdanie w czasie przeszłym. Abbiamo festeggiato tutta la notte. Świętowaliśmy całą noc.
Tak jak sobie myślę o dobrym humorze, to przychodzi mi na myśl też czasownik doceniać. Po włosku apprezzare. Dobrze też słyszysz, że kryje się tam słówko prezzo, czyli cena. Tak jak po polsku mamy doceniać, tak i Włosi ukryli tam prezzo. Apprezzare, doceniać. I takie zdanie: bisogna apprezzare le piccole cose. Trzeba doceniać małe rzeczy. Na przykład vivere senza fretta. Żyć bez pośpiechu. I mogę powiedzieć cerco di vivere senza fretta. Próbuję żyć bez pośpiechu. To życie bez pośpiechu może zostać ujęte takim określeniem la vita lenta, czyli niespieszne życie. I mogę powiedzieć mi piace la vita lenta. Lubię, podoba mi się niespieszne życie. I to wszystko po to, by czuć się dobrze, czyli po włosku sentirsi bene. I mogę powiedzieć mi sento bene in Italia. Dobrze się czuję we Włoszech. Takich pięknych momentów we Włoszech Ci życzę. A ja regularnie wysyłam mini lekcje w postaci szybkich espresso na maila. Zapisz się na mój newsletter. Link zostawiam w opisie. Buona giornata e alla prossima!